Tegoroczny festiwal Open'er został zaatakowany przez setki, a nawet tysiące buczących, latających robali. Czy faktycznie było aż tak strasznie i co to są w ogóle za robale? Przekonajmy się. Moi drodzy, ja jestem tak strasznie szczęśliwy, że mogę nagrać ten film od początku, od pierwszej wzmianki, od pierwszego filmu, czy to było na TikToku, czy na Instagramie, z tego całego zajścia, czyli z rzekomego ataku setek tysięcy owadów na uczestników festiwalu Open'er. Wiedziałem, że trzeba będzie nagrać maleńkie sprostowanie, gdyż trąbiły o tym media, trąbiły o tym serwisy internetowe i te serwisy i media nie zawsze mówiły prawdę. Otóż w wielu, wielu, wielu artykułach widziałem wzmiankę i w ogóle w tytule to było też uwzględnione, że uczestników zaatakowały chrabąszcze majowe. Zanim opowiem wam, czy to były chrabąszcze majowe, czy to nie były chrabąszcze majowe, zacznijmy może od tak brzydko zwanych żywych rekwizytów. Pierwszym rekwizytem będzie ten oto znany wam ptyś, czyli jest to oczywiście chrząszcz Goliat. Dlaczego akurat ten? O tym zaraz wam opowiem. O chrząszczach Goliatach swego czasu na moim kanale było głośno, potrafi syczeć. Tak samo... Ty, ale nie chcesz tymi latać, nie? On się nażarł przed chwilą sfermentowanego banana i jak będzie latał, to wiecie, tak. Dużo ludzi obejrzało te filmy, tutaj załączam je wam w rogu. A drugi rekwizyt, a w zasadzie rekwizyty, trzymam aktualnie zamknięte w dłoni i są to dokładnie te same chrząszcze, które właśnie pojawiły się na festiwalu. Skąd ja je mam? Dosłownie piętnaście minut temu wyszedłem z mieszkania i znalazłem trzy sztuki. Kurde, no ani jednego, czajcie to? Co za dziadostwo. A normalnie to jest ich od zarypania. Tutaj przy lampach. Powinny być, albo i nie. Ej, słuchajcie, jest, znalazłem jednego, żeby teraz nie uciekł. A tu w ogóle jest dużo kosarzy. No ale nic, wracamy z nim. O, mam kolejnego, w ogóle te dwa. Jeden przed chwilą właśnie spadł z balkonu. To bierzemy gnoja. Hop. Drugiego w sumie możemy też wziąć. Bo jako że one są pospolite w całej Polsce, to wcale nie trudno jest je znaleźć. O, widzicie? Tu sobie tuptają. No i dobrze, zacznijmy może od ogółu do szczegółu, bo ja teraz nie wiem, jak mam je trzymać, bo one się nie trzymają, wiecie, palców, no są takie i po prostu całe, całe ręce w robalach. O, tutaj sobie łazi. Z... Spadł. Zacznijmy może od tego, dlaczego wyciągnąłem tego oto ptysia, czyli chrząszcza Goliata. Słuchajcie, chrząszcz Goliat tutaj pojawia się dlatego, że należy on dokładnie do tej samej rodziny, do której należą chrząszcze, które właśnie w cudzysłowie zaatakowały uczestników Openera. Jest to rodzina żukowatych lub, jak kto lubi, poświętnikowatych, czyli Scarabidae. I co ciekawe, do tej rodziny należy naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tysięcy gatunków chrząszczy. Tam chyba z czterdzieści tysięcy, generalnie ogrom. I do tej rodziny należą między innymi tak sławne chrząszcze, jak chociażby skarabeusze. To jest akurat podrodzina kruszczyc, a te miśki, które latały na Openerze, to jest podrodzina Melolontine, czyli chrabąszczowate, chrabąszcze, jak zwał, tak zwał. Zatem ten oto nie jest tutaj przez przypadek, natomiast on jest tylko, żebyście mogli sobie jeszcze raz popodziwiać, jaki on jest ładniutki i może da nam tutaj popis swoich lotów, bo on tak też lata, tak samo jak tamty na Openerze. No, robimy fru, czy nie? Przekręcił się na palcu jelo. Oj, chyba dzisiaj nie chce. No nic, dobra. To jego odłożymy. Puszczaj. A... O, skubana, ale się przyczepił. Jego odłożymy, a zajmiemy się tymi oto śmiesznymi ziomeczkami, które właśnie spowodowały taki strach, taką panikę. Tutaj widzicie trzy sztuki. Wiem, że jest jeden samiec, wiem, że jest jedna samica, trzeci to nie mam pojęcia, co to jest, bo przed chwilą kopulowały, więc no proste, że to jest para. Hmm. Odpowiedzmy sobie na jedno bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Czy każdy chrząszcz jest chrabąszczem, albo czy każdy chrabąszcz jest chrząszczem? No to, to jest tak. Cały rząd nazywa się chrząszcze, tak? To jest rząd chrząszczy, do których należą właśnie goliaty, do których należą biegacze, do których należą kuski, do których należą chrabąszcze majowe, skarabeusze i masa, masa, masa innych stworzonek. Ogólnie chrząszczy to jest jakieś czterysta tysięcy gatunków. To jest najbardziej zróżnicowany rząd owadów ever. Jest ich dużo więcej niż motyli, dużo więcej niż os, dużo więcej niż modliszek i tak dalej, i tak dalej. To są chrząszcze. Wśród rzędu chrząszczy mamy rodziny. Między innymi jest rodzina właśnie poświętnikowatych, czy też żukowatych, jak kto lubi. I w tej rodzinie są podrodziny. I jest tam między innymi podrodzina Melolontinae. Bo to nie jest tak, że jest chrabąszcz majowy i tyle. I na tym się kończą chrabąszcze na świecie. Nie, nie, nie. Chrabąszczy na świecie jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo gatunków. Natomiast czy to są chrabąszcze? Nie. I tym samym wszystkie nagłówki, które mówiły o ataku chrabąszczy majowych, czy też o nalocie chrabąszczy majowych, mówiły nieprawdę. Te owady, setki, tysiące, dziesiątki tysięcy owadów latających, tak, no bo one latają, które właśnie latały sobie nad festiwalem, to nie są chrabąszcze majowe, to są kuzyni chrabąszczy majowych, którzy są troszkę mniejsi, bo jednak chrabąszcze majowe są duże, to są dość spore chrząszcze i co ciekawe, ostatnimi czasy w Polsce one są całkiem rzadkie. Ja na przykład w tym roku nie widziałem ani jednego chrabąszcza majowego, no serio. A te spotykam co rusz, bo one są bardzo pospolite, jest ich mnóstwo praktycznie w całej Polsce i nieraz pojawiają się w ilościach masowych, co jest właśnie przykładem takiego czegoś, co stało się na Openerze. O, tutaj jeden mi się palca przyczepił, to niech będzie, że on tutaj będzie siedział. No to co to jest? To, moi drodzy, jest chrząszcz, którego naukowa nazwa brzmi... O Jezu, i teraz się zaczyna, żebym ja nie, gafy nie palnął, bo nie lubię tej nazwy. Amphimallon solstitiale. Ta nazwa mi nic nie mówi, znaczy dobra, mi troszkę mówi, ale wam zapewne nic nie mówi, natomiast ma też polską nazwę i jest to guniak czerwczyk. To jest w ogóle taka fajna analogia, że mamy trzy gatunki chrząszczy, które są powiązane z trzema kolejnymi miesiącami. Mamy chrabąszcza majowego, który wygląda tak. I jak sama nazwa wskazuje, pojawia się w maju. Mamy guniaka czerwczyka, który jest odniesieniem do czerwca i który najczęściej pojawia się w czerwcu, tam do sierpnia jakoś mniej więcej. No i on jest najpospolitszym w ogóle praktycznie przedstawicielem chrabąszczy, chrabąszczowatych w Polsce. I jest go dużo, tak naprawdę dużo, no widzieliście sami. Trzecim gatunkiem jest wałkarz lipczyk. I tu jest odniesienie do lipca. Wałkarz lipczyk jest chyba najładniejszym i największym z całej tej trójcy. To jest przepiękny, ogromny chrząszcz o takich bardzo charakterystycznych wachlarzykowatych czułkach. Jemu może poświęcę osobny odcinek, bo jako że on jest nieczęsty, To niestety ostatnio nie mam do nich szczęścia i ja no, rzadko je spotykam. To taka analogia. Kolejna ciekawostka. Guniak czerwczyk wcale nie jest jedynym guniakiem w Polsce, bo mamy trzy gatunki guniaków, tylko że pozostałe dwa są turbo rzadkie, występują na południu kraju i tam no serio, praktycznie się ich nie spotyka. A jeszcze jedna ciekawostka, chrabąszcz majowy też nie jest jedynym polskim chrabąszczem, bo jeszcze jest coś takiego jak chrabąszcz kasztanowiec. To jest tak, jakbyście chcieli zagiąć jakiegoś wujka na grillu czy weselu, to tak, chrabąszcz majowy nie jest polskim jedynym chrabąszczem, mimo że najbardziej popularnym. To teraz guniak czerwczyk. Guniak czerwczyk wygląda tak. To jest taki jasnobrązowy, bardzo pierdołowaty chrząszcz, który jak lata to buczy i wywołuje panikę. Widać troszeczkę podobieństwo do chrabąszcza majowego, jako że oni są praktycznie kuzynami bardzo bliskimi. On jest taki w ogóle śmiesznie owłosiony na przedpleczu. Ma normalnie futerko. Dlaczego jest go tyle? No po prostu ten chrząszcz jest tak bardzo pospolity, serio, jego jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. I z tego względu, że on wykazuje bardzo silną fototaksję, czyli przyciąga go światło, no to jak są tam, wiecie, te takie wielkie lampy, które oświetlają festiwal, no to proste, że tych chrząszczy tam będzie masa jeszcze, szczególnie, że wokół jest dużo zarośli, to to jest idealne siedlisko dla tych chrząszczy i jest ich tam no dużo i sobie latają. A że opener akurat trafił się w momencie, kiedy one miały rójkę, czyli po prostu samce szukały samic, no to mamy efekt, jaki mamy. I kolejna sprawa, nie dość, że one są pospolite, to jeszcze mnożą się na potęgę. Ja wam tutaj pokażę, jak łatwo jest sprawić, żeby samiec wsiadł na samicę. Serio, to, to są sekundy. To teraz tak, czy ten chrząszcz jest w jakikolwiek sposób niebezpieczny? Nie. Nie, absolutnie on nie jest niebezpieczny. Nie jest jadowity, nie jest trujący, nie jest yy, mięsożerny, nie ma ogromnych szczęk, którymi nam może ugryźć. W ogóle nie może nas ugryźć, nie może nas urządlić, bo nie ma żądła, bo jest chrząszczem. Nie jest, nie wiem, toksyczny jakiś. Także to jest naprawdę taka pierdoła, one latają i się obijają o różne przedmioty, także dziwne, że w ogóle jeszcze żyją, że nie wyginęły. Chrząszczyk jest totalnie niegroźny, ale ja w pełni rozumiem, że jak takie coś lata i jak takie coś buczy nam koło twarzy, no to osoby, które, wiecie, brzydzą się owadów, mają jakiś lęk przed owadami, szczególnie tymi latającymi i buczącymi, no to jak takie coś zaplącza się we włosy, to nie jest fajnie, nie? Jak jest chrabąszcz majowy, to jest jeszcze gorzej, bo chrabąszcz jest tak mniej więcej dwa razy większy od niego, także to już w ogóle jest tragedia. Natomiast guniak czerwczyk faktycznie przez to, że on nie dość, że jest pierdołowaty, to jeszcze na końcach odnóży, tak samo jak chrząszcze goliaty i tak samo jak wszystkie żukowate, Ma takie dwa pazury, które umożliwiają mu czepianie się w tym momencie na przykład mojego palca, albo włosów, albo ubrań, albo gałęzi drzewa, albo w ogóle części drzewa. No więc mamy prosty przepis na tragedię i na panikę i na krzyk, pisk i tak dalej. Ale tak jak mówię, nie ma się czego bać, te chrząszcze są totalnie nieszkodliwe, po prostu no ja rozumiem, że jak ktoś może nie lubić, to będzie się odganiał i uciekał. Kolejna sprawa. Yy, ten chrząszcz, pomimo że jest totalnie niegroźny, on nic mi nie zrobi, nic mi nie może zrobić, serio, to jest od czasu do czasu uważany za szkodnika upraw polowych, czy też upraw leśnych, ponieważ jako że one przechodzą, tak jak praktycznie wszystkie chrząszcze, jak mi się wydaje, przeobrażenie tak zwane zupełne. Co to oznacza? Oznacza, że mają cztery stadia rozwoju. Jest jajco, jest larwa, czyli pędrak po naszemu, jest poczwarka i potem jest imago, czyli właśnie chrząszcz, czyli owad dorosły. No więc w stadium larwy te pędraki, one sobie żyją w ziemi, w glebie i lubią podgryzać różne roślinki. I tym samym te roślinki obumierają i tym samym te chrząszcze wcale nie są lubiane przez osoby, które uprawiają jakiekolwiek roślinki, bo po prostu te roślinki im sobie no umrą. Szczególnie jak tych chrząszczy jest dużo, a że jest ich dużo, bo są pospolite, no to dwa plus dwa i tak dalej. A czym się żywią dorosłe osobniki? Otóż dorosłe osobniki są w pełni roślinożerne i one się żywią różnymi elementami roślinek. Bardzo różnych roślinek, one są niewybredne, także praktycznie zeżrą wszystko. Takie małe cwaniaczki. Ale jak się popatrzy tak en face, to są całkiem urocze. Trochę jak ten popularny mem Idź stąd, który przedstawia właśnie chrabąszcza majowego. No to one mają bardzo podobne buźki, bo są właśnie z tej samej rodziny, tylko mają trochę mniejsze te takie wachlarzyki, które są charakterystyczne dla chrabąszczy majowych. No, polecisz czy nie? Czy się przyczepiłeś? Chyba się przyczepił na stałe. Zostaje ze mną, tak, no trudno. Co więcej, z tego co widzę, to samice nie są tak owłosione jak samce. W sumie jak u ludzi. Ciekawe. Podsumowując, wydarzenia z Openera były dla mnie dosyć zabawne i były świetną motywacją do nagrania tego filmu. Natomiast ja rozumiem, że dla wielu osób mogły nie być wcale zabawne i mogły być wręcz traumatyczne. Ale spokojnie, nie ma się czego bać, po prostu takie chrząszcze w Polsce występują, do tego się trzeba przyzwyczaić. Życie. Mam nadzieję, że troszkę rozjaśniłem wam sytuacji i że teraz już nie będziecie się bać i będziecie wiedzieć przede wszystkim, że to, co było na Openerze, to nie chrabąszcze majowe, a tak zwane guniaki czerwczyki. Widzimy się w kolejnym filmie. Hej!